Przez ulicę, ale na prawo.
Mythic Fachion.
Mama pierwsza gierka dzisiaj. Ciekawe, jak to wyjdzie.
O.
Na górze nie byłem, Amelia, możesz tam wchodzić.
O,
Dobra.
o Boże, co to jest za chłop? O Boże. Też mam jednego mniej.
Podchodzą chyba.
Ale tu pusto.
Są w tym domku.
Kogo podchodzą?
Watch out!
W tym domku są.
Mhm. Słyszę, no.
Koło mnie!
Ta.
A ja ich widzę. Ja ich, ja ich widzę, jak się ruszają.
Jed jeden mniej. Nie dobiłem go, ale do, do, dobiję go nade'em.
Watch out!
Tu jeszcze jeden jest. To są Ruski, jakiś Ukraińcy. Nie kuma to totalnie. I on wyjdzie tymi samymi drzwiami i pójdzie w tą samą stronę, gdzie jego kumpel pizdę dostał. No nie, nie wierzę, jak on to zrobi.
Podnoszą się.
Nie, oni są wszyscy dobici. O, dobra. Jeszcze jeden, to jeden tutaj jeszcze jest.
Watch out!
Ja bym go spuszował.
Jest, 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 jest! Patrz. Ajajaj, za rogiem. Za rogiem, za rogiem budynku.
Enemies ahead!
Na, możemy, możemy to spuszować. Na rogu, na rogu, na rogu, za domkiem.
D B S-a, D B S, D B S-a ma.
Już? Już?
Tak.
Mhm.
Tak, tak, tak.
All dead?
Ale z, D B, z D B S-a no jeden strzał mnie położył. Jak to możliwe? Możliwe w ogóle?
Dobrze, że usłyszałem. Możliwe. Tak, tak. Jeszcze na hełmie jeden, jak masz klatę?
Ale w klatę dwa, w klatę mnie trafił.
No, to jest tak. Ja robiłem snajperki. Ja robiłem snajperki. Znaczy, może snajperki, ja robiłem shotguny, to chłopów czasami na klatach trzy.
Chcesz leczenie?
Nie, nie, miałem jeszcze.
Gra ma pobagowane hitboxy, więc to jest wszystko możliwe w tej grze.
Ale to jeszcze, wiesz co, jeszcze ja rozumiem na blisko, żeby był bardzo blisko, nie? Ale kuźwa, byłem naprawdę dosyć
Mhm.
I got supplies.
daleko.
Mm-mm. Bo był koło ciebie przecież. Nie, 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 to jest, to jest całkiem normalne. D B S jest tak wkurwiającą bronią, no ale... Ale to jest, to się zdarza akurat, to nie powiem.
I got supplies.
No dobra. I co, Kubuś ma cztery kile pewnie.
Ja już czwórkę mam.
Trzy. Chyba jeden się gdzieś też czołgać powinien.
Mi się... Mi się udało jednego złapać.
Ale nie wiem.
Ja jednego złapałem z tego składu.
A, no to, to już mamy komplet.
Tak. Mamy tutaj furę.
Wszystko już polutowane, jak to jest biednie, ojeju. Co tam, Amcia?
Nie narzekaj.
Ale nic.
Mhm.
Nie ma żadnych broni.
Już grubą oznaczyłem.
A dawno nie widziałam. A dobra, Uzi to.
Giecek. Ale tą grubą... To ją można wziąć? Tą grubą?
Można. Ja ją oznaczyłem, bo ja już mam grubą. Po co mi... O, klata trzy.
I got supplies.
Gdzie jest ta gruba? Zaraz. Yy, tu, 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 tu.
Z przypominajki sobie weź.
Nie ma na przypominajce. A, jest tu. Chyba że Amelia chce. Bo ona mówi, że Uzi.
Nie no, mam kałacha i Uzi to.
I tu klatę trzy na górze jest.
Ja mam już klatę trzy. Dzięki Alan, dzięki Adrian, Piotrek, Brożek, Kryspin. Dzięki za lajki. Teraz dopiero...
Igor Snake, wszystko jasne.
Igor Snake.
Ej, tu jest kar. Chce ktoś kara?
Tak.
Marked an enemy's death crate.
No.
Tak.
To w tej skrzynce jest kar.
Dobra, bierz.
Mm.
A nie, a...
Kurwa.
A ja mam skopa.
Dobra, chodź Kubuś, po tego kara dam.
A ja, a ja mam skopa na tego kara.
<laughs> To bierz, bo ja nie mam.
Ja mam ósemkę na kara.
Ja, to ja, to ja bym ci dał. Skopa. Ja bym ci dał.
Bierzesz Amelia kara?
Byłeś pierwszy kolos.
Nie, nie. Ja nie chcę.
Bierze ktoś tego kara, czy nie w końcu? Czy ja mam wziąć?
No kolos miał brać. Kolos miał brać.
Kolosutron? To? Gaming.
Masz, bierz tego kara z ósemką, jeszcze z supresor snajperki dostałeś.
To ja mogę oddać...
dziewiątego marca.
Czwórkę oddaję.
Mów.
Daj tą czwórkę, ja ją wezmę sobie.
Ma ktoś jakieś piątki albo siódemki?
Tu wyrzuciłem siedemdziesiąt pięć siódemek, mogę jeszcze dwadzieścia pięć wyrzucić.
Szukam.
To jest nawet więcej. Tu.
czterdzieści. Dlatego tu przyjechałem, bo tu są bardzo fajne rzeczy.
I got supplies. I got supplies.
Mhm.
Tu więcej, no prawie sto siódemek tu będzie.
Dobra, dzięki.
Spoko.
Spoczko!
Foczko. Chętrzy. Kurnia chata, to zostaje.
Gdzie, jedziemy do Kuby. Chodź.
Major twierdzi, że dzisiaj nie
Dobra.
Zrzut.
będzie dwustu reakcji?
Kolos.
A ja na czacie byłem. Już idę.
Ósemkę mam. <clears throat> No nie.
Lecimy, czaty, po dwieście reakcji. Pokażcie Majorowi, że jed jednak umiemy wbić dwieście reakcji.
I got supplies.
Co się dzieje? Co się dzieje, czyli? O, myślałem, że go wywaliło.
Kurna, nie wiem. Zbagowała mi się gra, jak zwykle oczywiście. Standardzik.
Eee, macie jakieś boosty? Bo ja bym sobie przyjął, bo nie mam ani jednego.
Mhm.
Mam, mogę dać.
Czy będzie jutro przedłużany?
No to nie ma piątek nigdzie.
Tak. Będzie jutro... Jakubie będzie jutro przedłużany, tak?
Amelia, to są piątki na górze.
Tak, tak.
Tutaj, na tym.
I got supplies.
Jakubie będzie jutro przedłużany.
Jeszcze jedno masz.
Tak, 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 tak. Myślałem, że mnie nie słychać.
I got supplies.
Okej, jest okej.
Nie słychać cię.
Dam wam wszystko tutaj. No kurde, to muszę im napisać na czacie, że będzie przedłużane, bo mnie nie słychać. Mhm. Karamba.
Tu są, tu są siódemki i dużo siódemek, dziewięćdziesiąt i akacz.
Dobra.
I got supplies.
Piątki chcę. Patrz, tu są trzy klaty, trzy.
I got supplies.
Raz, dwa.
I got supplies.
Tu na górze jest trzecia klata, trzy. No patrz,
Ej, możemy jechać już do
I got
co się dzieje?
strefy?
supplies.
Jak pojedziemy do strefy, to wygramy.
A dacie mi piątki, bo mam czterdzieści.
A możemy jechać do strefy już?
Tak.
Nie?
Mogę ci coś rzucić.
No tak, ale nie mam z czego strzelać. No to...
Chodź tu.
Mm.
Tą
Czemu ci
A czyli...
ósemkę, wzi...
tyle dałaś aż?
tą, ós... tą ósemkę
Ile ty masz?
Ja?
wzięliście?
Ta.
dziewięćdziesiąt.
Dziękuję.
Czekaj.
Tu czyli jestem.
Dziękuję.
Gdzie ty biegniesz, czyli?
Wiem, wiem. Wiem, gdzie jesteś.
Ja mam ósemkę.
Nie wiesz. Dobra, nie wiem. To, to...
Weź amcie. Ja wezmę benzynę. Ja wezmę,
Wziąłem też ja
Ja mam
bo ty
benzynę.
benzynę.
prowadzisz.
Też mam benzynę. <laughs> Każdy ma benzynę.
No to dobrze.
Ja...
No to chodzi. Ja już tankuję tą. Już zatankowane. Busty ci dam w strefie, dobra?
Dobra.
Kolo. Sutron. To trochę brzmi jak zderzacz hadronów. Kolo Sutron.
Coś ci się nie podoba w moim niku?
Adrianie Veno, rum, rumy będą jak skończymy grać z patronami.
Nie.
Daliście prowadzić kolosowi? O Boże.
Przecież ja jestem, przecież ja jestem dobrym, przecież ja jestem dobrym kierowcą.
Ja mu ufam, on całkiem dobrze. Nie, dobra.
Mam od dwa tysiące szóstego roku prawo jazdy.
Ja powinienem mieć zrazę po ostatnim.
Pracowałem w rozwożeniu jedzenia, pracowałem jako handlowiec, pracowałem jako taksówkarz, jeszcze kurwa w Wielkiej Brytanii, gdzie jest kurwa kierownica po prawej stronie i dałem radę. To tutaj nie poprowadzę?
Portugalka to jest mamy.
A tu że mnie rozjeżdża, przejeżdża, zabija, kurwa, w drzewa przypierdala.
A potem ściemnia jak w Among Usie, w Among Usie, że to ja.
Pakuje samochody. Tak, impostor jeszcze, że to, że to chili był!
Nie, jedziemy, no przecież
Po co ja tankowałem do tego
Paliwo
zatankowana jest.
samochodu?
mamy! Paliwo mamy.
Dobra! Dobra!
Mamy wpyte, wpyte paliwo mamy, bo jeszcze ja mam i Amelia ma paliwo.
Dobra!
No.
Pojebało mi się. Naucz, nauczcie się grać.
Dwa mam.
O właśnie.
No, no super.
Mówiłem.
Bokiem.
Dzięki Robert za lajka.
No nie umiem <laughs> prowadzić.
Ale masz prawo jazdy.
No mam, mam.
No to naucz się prowadzić.
<laughs> Ale mam takie dziwne zdjęcie w dowodzie, masakra. Wyglądam jak kryminalista na nim. Ej, kampimy czy braszujemy? Bo ja mam ochotę na dropa. Co robimy? Jaką
No jedź na
Mamy ochotę na dropa.
taktykę robimy?
dropa. Jedź, jedź na dropa, jedź, jedź, jedź na dropa.
No to, ale się muszę uleczyć, no to niech ktoś prowadzi. Ja się będę leczył w międzyczasie, jedziemy.
Ja!
<laughs>
Tylko nie wiem gdzie ten... A tam!
Ja nie mam pełnego życia.
<laughs> Już... Ja! <laughs>
Hmm, jaki chętny.
Render.
Render, potężny render miałem.
Oho, już był render i mi przerwało, przerwało mi leczenie.
Re... No render!
No ktoś tu podchodzi pod ten, ten.
Watch out!
Słychać było. Kałacha słyszę.
Klasa?
Krowa.
Teraz.
Chce ktoś?
Jest, jest, jest! Widzę go na środku!
Mhm.
Patrz! Dostał. A to chyba był bot.
Enemies ahead!
Wszedł do żółtego budynku. To chyba był bot. No dlaczego mi tak robisz? Co się stało?
To chyba nie bot.
Dostał. Nie, to nie bot. Zbyt ładny na bota.
No to... Teraz muszę tylko...
Za domki poszedł.
Słychać.
Mythic Fachion.
Watch out!
W tym.
Smokują się tu.
Ja.
A.
Żeby nie widział, jak przebiegacie. Z tej strony.
Ale słychać ich, no.
Tupią, tupią.
My tutaj za Melą od tyłu. Patrzymy. Idziemy do przodu?
Mhm.
W tym są domku na pewno?
Mhm.
Ale mu wypierdolę tą strzał.
Potrzebujesz tego leczenia?
Nie, ja mam.
Niestety nie.
Dobra.
Hmm.
I got supplies.
Yy, tu też, tu, tu też jest, tu, tu też jest
Będą kampić w tym budynku, jedziemy stąd chyba, wiecie?
I got supplies.
medikit. Amelia, weź sobie już tego medikita. Jeżeli...
Dobra.
No lep, takie rzeczy lepiej nie zostawiać. A jak oni by go zabrali?
Jedziemy stąd, nie ma sensu, nie ma sensu, oni kampią w budynku.
Jezus.
Usiedli w budynku i siedzą i nie wyjdą. Rozstawili się, jedziemy stąd. <clears throat> Nie ma sensu.
O kurna, ale mnie trafili prawie.
Na trzy budynki. <clears throat> Idę po samochód, spotkamy się z G B na openie.
To co, oni nie wyjdą?
Nie. Usiedli wszyscy w domku i siedzą.
Wychodzą według mnie teraz. Rzucili granaty i wychodzą.
Nie wychodzą. Ja sobie ich objadę, dobra?
We mnie, we mnie granaty cały czas rzucają.
Ja sobie ich objadę.
A w którym oni domku są?
Przed chillim, tak? Właśnie, w którym oni są domku?
Tak.
Że... Przed tobą? Po, ale, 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 ale poza...
A, tu biegają.
Tym.
Kur... A, wo, właśnie, o właśnie, właśnie, no.
Watch out.
O, obok tutaj gdzieś są. Słychać kroki.
Hmm.
Ojej. I okno.
Wycofaj się do mnie.
W tym budynku jeszcze jest, nie?
Marked a location.
U was.
Watch out.
O kurde. Ledwo.
Nejdę im rzuciłem.
Podchodzą tu chyba.
Oni są w tym budynku teraz co my chyba.
Jest jeden tam chyba jest, no.
Nie, oni są przed nami też.
Tak! No przecież w waszym też jest typ, też jest typ.
Dobra, jeden jest? To zraszujemy go. Jeden jest? Czy wszyscy są gotowi?
Nie wiem.
To Amelia, Grzegorz, chodźcie do mnie.
Czekaj, nie, patrzę tam dalej.
Czekaj.
Chodź, chodźcie do mnie. A...
Ja się uleczę.
Dobra.
Idę pierwszy.
Poczekaj, poczekaj, no razem. Grzegorz, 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 dobra, dobra, dobra.
No już, jestem.
Najpierw idziemy tutaj razem, najpierw tu, poczekaj, najpierw tu.
Jestem.
Dobra, chodźcie.
Nie ma?
Wyżej są. Wyżej jest.
To,
Są przed nami w ogóle.
Tego ja poskładałem. Jeszcze jakiś?
Tu jest za murkiem, tak, tutaj stoi, ale to jest jakiś bocik, wchodzimy
Watch out.
to, to, to jest na smoke.
do niego.
Dziękuję.
Dobra, all dead.
Co mamy, co macie do przekazania?
Widzę.
Eee, pozdrowienia z Polski.
Co? Pozdro od Kolosa!
<laughs> Pozdro od Kolosa! Ty, nie mają tego, ja pierdzielę. Macie apteczki, ja mam za dużo aż.
Yy, ja... Ja siódemek, ja, ja piątek nie mam w ogóle.
Ja też nie.
Szóstka tutaj jest i piątki.
Marked an enemy's death crate.
Ja mam siedemdziesiąt. Dobra, o, szóstka.
No to tutaj są.
Szóstka.
Ma ktoś jakieś busty?
Tak, chodź Arcio.
Yy, jeden painkiller, trójkę wyrzucam, dwójkę wyrzucam.
Tutaj do budynku.
Czwórka, trójka, dwójka jest wyrzucona. Yy... Dobra, no tyle tych piątek muszę mieć. sto sześćdziesiąt osiem na czterdzieści to jest dużo.
Mumię miał. Nikt nie brał z was?
Nie.
Ja, ja tam się nie jaram.
Okej.
Ja mam swoje, ja mam swoje fajne stroje, więc mnie takie nie rajcują.
Ja nawet, ja nawet, ja nawet nie patrzę na stroje.
<laughs> Okej.
Ale kiedy miał mumię, to...
Kto chciał te busty? Do mnie.
Ja chciałam.
Amelia. Jaki? Do mnie! Tak, panie i władco. Już lecimy. Dzięki Teddy, Oliwier. Dzięki za lajki.
O,
Dziękuję.
Chili.
Czarek.
zajumałem.
A ktoś zabrał.
Już.
Dwa. Zwei. Zwei male. Danke. No ja trójki nie chcę, dziękuję. Chcesz jeszcze busty? Masz, a to są moje ostatnie dwa drinki.
Yy, a kompensator? A kompensator i stoka? Nie ma?
Nie, ja nie mam snajperki nawet.
Do grubej?
Nie mam snajperki nawet.
Kom yy, dupę do M-ki.
Nie mam snajperki.
Nie ma.
A masz snajperkę dla mnie? Bo ja nie mam w tym meczu żadnej.
Ja też nie mam.
No mam kara na ósemce, ale widziałeś jak, jak się nim grało.
Mhm.
Ty, poczekaj, jeszcze jedną rzecz muszę sprawdzić.
Mhm. Dobra. Znajdzie się, no, nie wiem, pod koniec. <clears throat>
Zagraj... Bani pisze, zagrajcie moją techniką, bo Amelia też ją zna.
Właśnie.
<laughs> Bardzo dobrze ją znam.
Ale ona jak gra, to tak mało chciała korzystać.
Gramy tak.
Ona się chciała strzelać, jak graliśmy. Oki. Ona się chciała strzelać. Mało chciała grać. Taktyką.
Piątki. Jest.
Kompensator Darek macie?
Ale gramy tak. <clears throat> Nie. Ale gramy tak safe w sumie, nie raszujemy, znaczy jak trzeba to jest zawsze, jak nie trzeba to...
Tak jak my byliśmy przygotowani na raś na górę, oni zaczęli, oni zaczęli do nas walić z, z domku obok.
To też tam.
<laughs>
No bo sieroto byli, no bo to zrobili potężny błąd, bo było ich dwóch.
Ale, ale jeden był na górze.
Jeden był na górze?
Ale zrobili potężny...
Jeden był na górze.
A, a, a kto zabił tego z
Był na górze jeden, tak.
No
góry?
No tak, ale...
mnie z góry jeden ściągnął.
Ja go, ja go zabiłem.
To jest
A,
Mnie wtedy z góry jeden ściągnął.
potężny błąd. No potężny błąd, no kto się rozdziela, jak cały skład wjeżdża, jeden siada w jednym, drugi w drugim, no kto tak robi? Przecież to jest wiadomo, że to jest R I P. Już trzeba razem usiąść już jak trzeba kampić, to zakampić razem. Full auto walić przed siebie, Prefire'a. Kompensator do R-ki tutaj jest, ale...
I got supplies.
Ale nie, że jeden usiadł w tym, a drugi w tamtym, no przecież to żyć.
ja chcę. Ja chcę ten kompensator.
Po co ci kompensator, jak ty strzelać nie umiesz?
Czy zajebiście kurwa umiesz strzelać, co ty pierdolisz?
Mhm.
Ja cię kurwa nauczę.
Kurwa.
O, co ty kurwa? O już. Jest cała M K, cała M K już gotowa.
Strzelają!
Piątki, piątki i gruba.
I got supplies.
Dostałem!
I got supplies.
Dostałem!
Nie, to nie, to, to musi być bardzo takie wkurwiające, żeby więcej... Żeby następnym
Tak,
I got
razem to wy
do grubej.
supplies.
macie pil... następnym razem to wy macie pilnować kolosa, inaczej on was okrzyczy.
I szybki rozszerzony. Do
Daszę trochę.
Marked a vehicle.
erki. To jest szybki rozszerzony do erki.
I got supplies.
Ja jakiego mam? O nie.
Słyszycie mnie w ogóle?
Tak, słyszymy.
Dobra.
E,
Czekaj, te.
Strzela ktoś do mnie.
A W M-kę mają.
Nie.
e, patelnia, e, pozdrowienia od Kimi. E, dla kolosa z patelni, tak. Kazała przekazać.
Ktoś tu do mnie wali.
To patelnia.
<clears throat>
A, dobra, dziękuję.
Oddaję.
Sorry.
Pozdrowienia od Kimi.
Oj, dzieciaczki, dzieciaczki.
Czy ktoś chce szybki rozszerzony do erki?
Dupę.
No nie! <laughs>
Może być od przodu. Nie ma sprawy. Dobra, idziemy.
Nikt nie chce, dobrze.
Co ty chcesz od przodu, kolos? Nie wiem.
Pozdro od kolosa! Pozdro od kolosa! Co?
Jak koza jakaś.
O! <laughs> Pozdro od kolosa! Jak to było? Nie umiem tego zrobić.
Boże, nic nie słyszę przez nich. Nie gram chyba już z wami.
Nie, nie mogę się
A
Nie umiecie grać.
śmiać.
trzynaście osób tylko.
Nauczcie się grać.
Dziewięć osób zostało.
Naucz, nauczcie się.
No dużo, bo jakiś frajer z A W M-ki strzela.
Poczekaj, ale, ale nie możemy tu przekampić. Wróć, Amelia. Nie możemy tu przekampić. Zobacz, jak ja sobie tutaj siedzę.
A ja się nigdzie nie ruszam.
Zagrajmy taktyką Kimikoki.
Jezu. Będziecie kampić, no nie wierzę, wychodzę z tego lobby. Jak tak można?
Pozdro od kolosa!
Ja ciebie jadę sobie, nie? <laughs> Mamy właśnie strefę tam jeszcze.
A tu nie można kampić? Nie.
Można, ja żartuję. Ktoś tu, ale ktoś ma A W M. Chciałbym mu ją grzecznie rozpierdo- zapierdolić, tą A W M. Bo to jest, no. Hm. Mamy tu niby strefę, no ale to jest chujowa pozycja, jak mam być szczery.
I got supplies.
Tam drop spada.
Marked a location.
Nie wiem, czy mi się przewidziało, czy tam ktoś biegał. Nie jestem pewna.
Tam jest drop, tu spada po tej stronie.
Nie, biegnie!
Watch out.
Ma W
Tam biegnie.
Watch out.
M.
Marked a location.
Biegnie tam sobie.
Kurde, ile tych znaczników, to ja nawet nie wiem, na które się patrzeć. Ale tu mi chyba drzewko zasłania. Pozdro od kolosa.
Za dużo drzew.
Trzeba wyciąć.
Obieraj siekierę i tnij. Siekiera i tnij.
Watch out!
Dwójka tam biegła tutaj.
No ja tu jestem wcelowany i ja nic nie widzę.
No bo drzewa są.
Hmm.
Na górce gdzieś biegają?
Jest!
No dwój, dwójka biegła na górkę.
A W M-kę! Poszedł po A W M-kę! Zobacz, jeszcze jest. Dobrze mówię? Dzięki Marce za lajka.
Tak.
Tak, biegnie tutaj za skałą. Tu.
Kubuś, a masz do tej A W M-ki coś?
Watch out!
Tak, mam wszystko.
Tutaj jest. Na skale, na skały się wbijają.
Widzę.
Dwójka.
Widzę ich.
<laughs>
Dlaczego mi się nie renderuje? Aż ty kurwa jebana.
Za tą skałą jest teraz typ.
Marked a location.
Ale mi się nie renderuje, bo jest, bo
I trzeci dobiega.
Tak, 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 tak.
jest trzysta dwadzieścia dziewięć metrów. Może teraz.
Ja też, no.
My mamy dwieście
Przybiegają do domków.
Watch out!
siedemdziesiąt dwa, to ja ich widzę.
Przybiegają do domków.
A masz supresor do tej A W M-ki, Kubuś?
No tak, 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 wszystko. Nie musicie do mnie podchodzić, ja to...
Biegli do domku wszyscy? Ej!
Nie wiem.
Plecy! Most!
Z budynku. Z mostu nie.
No, z tyłu, z tyłu ktoś do mnie strzelał, nie trafił.
Widzę go, tu jest,
Marked a location.
Na moście.
tu jest, tu jest.
Nie.
Już nie jest.
Pozdro od Kolosa!
Watch out!
Biegną tu.
Pozdro od Jakuba!
Ej, wiecie co, on miał, on miał kask trzy i ja mu trzy razy z y, grubej M-ki w headę
Marked a location.
Za skałą siedzi.
walnąłem.
Mi się nie renderuje, muszę troszeczkę podejść.
W krzaku?
Bo wszystkich Jaków...
Nie, za skałą, smukują się.
Marked a location.
Wszystkich Jaków wycina.
Dobra, wziąłem krowę zamiast M-ki.
Ty wariacie.
Strefę mamy.
Watch out!
Będą się podnosić.
Nie podniesie się.
Nie podnieśli się właśnie. Zrobiłem, zrobiłem taktyczny boom dla ciebie.
Zrobiłeś?
Za domkiem jest.
Ja nie chcę tej krowy, dziękuję.
Watch out!
Wiem, nie.
Jeden, jeden tu, drugi
Tu jest.
Watch out!
tu. Jeden za skałą, drugi za domkiem.
Tak, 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 tak. To są jakieś... To z dwóch ostatnich zostało, nie? Ta, biegnie.
Tak.
Biegnie na domki.
Kurde, wychylanie mi nie działczy.
Jeden jest za tą skałą, co...
Na domkach tutaj jest jeden.
Watch out!
Będzie kampił. On to jest jego miejsce.
Dostał. Dostał tu, za tą skałą.
Ja mam przewalone.
Marked a location.
Za tą skałką.
Dobrze, to gdzieś na budynkach jeszcze jeden.
Watch out!
No a drugi, no to drugiego sobie pilnujcie.
Dobra.
Hm.
Pilnuję tego ze skałą, bo on będzie miał przewalone tam.
On?
A gdzie jest drugi?
Gdzieś w domkach po lewej stronie.
Za murkiem.
Marked a location.
Za murkiem siedzi.
Tak.
Rzucają ci nade.
Rzuca mi coś.
Przeszedł tamten.
Tutaj bieg do domku, no.
A ten za skałą dalej jest?
Nie, przebieg, przebieg, przebieg.
Nie, przeszedł do domku.
Za budynek przebieg, a drugi jest za murkiem.
Za ten budynek.
Marked a location.
Jeden jest za murkiem.
No jest za tym murkiem. O, będę go, będę, będę miał na niego widok.
Za drzewem jest. Nie wiem, kurwy kampią jebane. Drzewka do drzewka.
Dziwisz się? Mają czwórkę przeciwko dwójkę, to się kampią.
Za mu...
Nie kampią.
Za którym drzewem?
No tu są za płotem obydwóch jest, nie? Rzucają mi nejdy, ty kurwo tu. Już to zraszujemy, musimy ich zraszować.
Są już dwa koło siebie.
Dostał po łbie. Bo uważaj, bo tam ci rzucają co chwilę.
Hmm. Kampią tu za płotem. No rzucaj se, kurwa.
No i rzucają ci.
Rzuć se, familię se rzuć.
Lecimy?
Nie mają strefy, mają G G. No.
Gdzie oni kampią? Oznaczcie mi ich, proszę.
No za płotem
Za murkiem.
Watch out!
tutaj, za tymi,
Jeden
Watch out!
no.
Podno...
leży.
Jed, jeden leży, jed, jeden manoka.
Enemies ahead!
Manoka?
Tak, jeden manoka.
Tak.
Tak.
A już zdążyli się podnieść.
No dobra, to jeszcze odpał, nie? <laughs> Kurwa, nie wierzę. Nie, nie podpał. To jest odpał. Krew mi teraz głowa mnie nie trafił w ogóle.
Porobią nas?
Czyli uważaj tu za budynkiem, nie?
Watch out!
Amelka, jakbyś, nie wiem, nie dasz rady.
Mhm.
Byś mnie podniosła jakoś. Albo
Jeden miał nokę, nie, nie zauważyliście? Mo- mogliśmy raszować.
Kurwa.
Dlaczego wy nie raszowaliście, jak, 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 ja go, jak ja go znokowałem?
To był. Ja pierdolę.
Like now.
Dla...
No Jezus.
Dlaczego wy nie raszowaliście, jak ja dałem noka?
Bo nie zauważyłem, bo był chaos. Ktoś się pyta, gdzie jest kurwa chłop, który stoi tam już piętnaście minut.
A.
Ktoś się pyta o coś jeszcze, ja nie słyszę. Nie dasz rady mnie podnieść. On cię skanuje przez ściany, ten jeden ma wallhacka.
No chyba nie.
Uważaj.
On z tyłu i patrzy na ciebie. On jest z tyłu i patrzy na ciebie, no. Dobra, ja idę go na Discorda zgłosić.
Mogliśmy zraszować.